Kelnerka dostrzegła to, co umknęło lekarzom i w ciągu kilku minut uratowała życie synowi miliardera. A co jeśli zwykła uwaga mogłaby zmienić wszystko? W tętniącej życiem restauracji na rogu Piątej i Main, gdzie kawa nigdy nie przestaje się parzyć, a rozmowy płyną jak miód, nikt nie spodziewał się, że ten wtorkowy wieczór będzie inny niż wszystkie. Deszcz bębnił o okna, a rodziny gromadziły się wokół zużytych winylowych kanap, dzieląc się opowieściami przy parujących talerzach pocieszającego jedzenia. Za ladą kobieta o łagodnym spojrzeniu i zrogowaciałych dłoniach od lat pracy poruszała się z wprawą kogoś, kto naprawdę troszczy się o każdą osobę przekraczającą próg lokalu. Nauczyła się odczytywać ludzi tak, jak inni czytają książki, wychwytując subtelne sygnały, które mówiły wiele o ich sercach, zmaganiach i potrzebach. Tego konkretnego wieczoru, gdy pora kolacyjna zaczęła się uspokajać, jej dar dostrzegania tego, co inni przeoczyli, okazał się cenniejszy niż złoto. Skąd oglądasz dzisiejszy wieczór? Linda od prawie piętnastu lat obsługiwała stoliki w rodzinnej restauracji Joe's. W tym czasie stała się czymś w rodzaju anioła stróża dzielnicy. Jej klienci nie byli tylko zamówieniami na kartce. Była to pani Peterson, która po śmierci męża zawsze prosiła o dodatkową śmietankę do kawy oraz młody Danny, którego matka pracowała na późnej zmianie i ufała Lindzie, że dopilnuje, aby skończył pracę domową przed deserem. Restauracja była czymś więcej niż tylko lokalem gastronomicznym. Była sanktuarium, do którego ludzie przychodzili nie tylko po to, aby zjeść, ale także po to, aby poczuć ciepło prawdziwej troski i uwagi. Ten wtorkowy wieczór rozpoczął się jak każdy inny. W powietrzu unosiły się znajome dźwięki skwierczącego bekonu i cichej rozmowy, a aromat świeżo upieczonej szarlotki tworzył domową atmosferę. Linda poruszała się między stolikami z typową dla siebie uwagą, napełniając filiżanki kawą i obdarzając gości szczerym uśmiechem, który miał moc rozjaśniania nawet najciemniejszych dni. Około siódmej trzydzieści zadzwonił dzwonek nad drzwiami i wszedł mężczyzna, którego nigdy wcześniej nie widziała. Był nienagannie ubrany w szyty na miarę garnitur, który prawdopodobnie kosztował więcej niż większość ludzi zarabiała w ciągu miesiąca, jednak w jego postawie było coś zmęczonego. Jego ciemne włosy były idealnie ułożone, ale jego oczy nosiły ciężar kogoś, kto zapomniał, jak odpoczywać. Za nim, prawie ukryty w jego cieniu, stał chłopiec w wieku około dziesięciu lat. Dziecko poruszało się powoli, jakby każdy krok wymagał od niego ogromnego wysiłku. Jego blada cera wydawała się niemal przezroczysta w ciepłym świetle restauracji, a Linda zauważyła, że trzyma jedną rękę przyciśniętą do boku.
Mężczyzna, najwyraźniej jego ojciec, poprowadził go do stolika w rogu z troskliwą opieką kogoś, kto nauczył się przewidywać kłopoty. Kiedy Linda podeszła do ich stolika z menu i najcieplejszym uśmiechem, usłyszała, jak mężczyzna rozmawia przez telefon cichym, zmartwionym tonem. Spotkanie jest dopiero w czwartek, mówił z frustracją w głosie. Czy na pewno nie ma nic wcześniejszego? Kiedy odłożył słuchawkę, Linda dostrzegła głęboko wyryte zmartwienie na jego twarzy. Witamy w Joe's, powiedziała łagodnie, stawiając szklanki z lodowatą wodą. Czym mogę wam dzisiaj służyć? Ale nawet gdy to mówiła, jej doświadczone oczy dostrzegały szczegóły, które wkrótce miały zmienić życie. Chłopiec, który cicho przedstawił się jako Alex, próbował uśmiechnąć się dzielnie, studiując menu, ale wyćwiczone oko Lindy dostrzegło to, co innym mogło umknąć. Jego oddech wydawał się ciężki, a co kilka minut poruszał się niespokojnie na krześle. Kiedy jego ojciec, Robert, wyszedł na zewnątrz, aby odebrać kolejny pilny telefon, fasada Aleksa zaczęła się rozpadać. Wszystko wygląda tak dobrze, szepnął Alex, choć Linda zauważyła, że tylko udawał, że czyta menu. Jego małe palce lekko drżały, gdy sięgał po szklankę z wodą. Czy wszystko w porządku, kochanie? Zapytała Linda, siadając naprzeciw niego z delikatną stanowczością osoby, która wychowała trójkę własnych dzieci. Wyglądasz na nieco bladego. Alex spojrzał w stronę okna, gdzie jego ojciec chodził tam i z powrotem, trzymając telefon przy uchu. Tata mówi, że lekarze są po prostu bardzo ostrożni. Powiedział, ale w jego głosie dało się wyczuć niepewność dziecka, które próbuje przekonać zarówno siebie, jak i innych. Czasami boli mnie brzuch, ale to pewnie nic poważnego. Matczyny instynkt Lindy, wykształcony przez lata opieki nad innymi, zaczął wysyłać jej ciche sygnały alarmowe. Widziała już wcześniej tę konkretną kombinację objawów. Sposób, w jaki Alex trzymał prawą stronę ciała, lekko zażółcone oczy, sposób, w jaki wydawał się walczyć z mdłościami przy każdym oddechu. Kiedy Robert wrócił do stolika, Linda zauważyła głębokie zmarszczki zmartwienia, których nie były w stanie ukryć drogie garnitury i sukcesy biznesowe. Wszyscy specjaliści mają pełne terminy, wyjaśnił Aleksowi, starając się brzmieć optymistycznie. Ale w czwartek spotkamy się z doktor Morrisonem, a on jest najlepszy w mieście.
Kiedy Linda przyjęła zamówienie, prosty rosół dla Aleksa, który twierdził, że nie jest zbyt głodny, i kawę dla Roberta, przyjrzała się dziecku nieco uważniej. Jej babcia zawsze mawiała, że czasami najważniejsze jest zaufanie własnej intuicji, a w tej chwili wszystkie instynkty Lindy podpowiadały jej, że czwartek może być już za późno. W chwili ciszy między obsługiwaniem stolików podeszła do Roberta z ostrożną dyplomacją kogoś, kto rozumie delikatną równowagę między pomocą a przekroczeniem granic. Nie chcę się wtrącać, zaczęła cicho. Ale sama wychowałam trójkę dzieci i przez lata widziałam wielu zmartwionych rodziców. Jeśli ta chwila porusza wasze serca, proszę, dajcie filmowi kciuk w górę. Czasami, kiedy bardzo kogoś kochasz, wiesz, kiedy coś jest nie tak, prawda? Robert podniósł wzrok z nad ledwo tkniętej kawy, a Linda dostrzegła ciężar strachu, który sam nosił w sobie. Lekarze twierdzą, że to prawdopodobnie tylko infekcja żołądkowa, powiedział, ale jego głos zdradzał wątpliwości. Alex zmaga się z tym od tygodni, ale od wczoraj stan się pogorszył. Serce Lindy bolało z powodu tego ojca, który najwyraźniej walczył z własnymi instynktami na rzecz protokołu medycznego. Była w podobnej sytuacji i pamiętała bezsenne noce, kiedy jej najmłodszy syn miał gorączkę i wiedziała, po prostu wiedziała, że coś wymaga natychmiastowej uwagi. Czy mogę zapytać, co dokładnie powiedzieli lekarze? Kiedy Robert wyjaśniał różne teorie i zaplanowane badania, Linda obserwowała Aleksa, który przestał nawet udawać, że je zupę. Dziecko coraz częściej trzymało się za bok i Linda dostrzegła subtelny, ale nieomylny znak, który przyspieszył jej puls. Sposób, w jaki instynktownie podnosił prawą nogę, jakby próbował chronić ten obszar przed ruchem lub naciskiem. Jej zmarły mąż był ratownikiem medycznym przez dwadzieścia pięć lat, a Linda podczas długich rozmów o jego wezwaniach przyswoiła sobie więcej wiedzy medycznej, niż większość ludzi zdawała sobie sprawę. To, co widziała u Aleksa, przywołało wspomnienia o pilnym głosie męża opisującego konkretną sytuację kryzysową. Kiedy dzieci zaczynają tak chronić prawą, dolną część ciała, Linda, zwłaszcza w połączeniu z nudnościami i bladą cerą, nie czekaj na wizytę u lekarza. Ta świadomość uderzyła ją jak fizyczny cios. To nie był tylko ból brzucha. Robert, powiedziała, siadając przy ich stole z delikatną determinacją. Musisz mnie bardzo uważnie wysłuchać. Nie jestem lekarzem, ale widziałam wystarczająco dużo, aby wiedzieć, że niektóre rzeczy nie mogą czekać do czwartku. Jej głos był spokojny, ale ręce drżały jej pod ciężarem tego, co miała powiedzieć.
Myślę, że Alex może mieć zapalenie wyrostka robaczkowego, a jeśli mam rację, czekanie może być niebezpieczne. Twarz Roberta zbladła. Ale lekarze powiedzieli... Lekarze nie widzieli go osobiście, odkąd jego stan się pogorszył, przerwała Linda łagodnie, ale stanowczo. Czasami to właśnie osoby, które nas najbardziej kochają, dostrzegają to, czego nie zauważają lekarze podczas wizyt i badań. Wyciągnęła rękę przez stół i delikatnie dotknęła dłoni Roberta. Czy kiedykolwiek spotkałeś się z sytuacją, w której instynkt podpowiadał ci, że musisz działać? Daj nam znać w komentarzach. Alex jęknął cicho, lekko się pochylając, gdy ogarnęła go kolejna fala bólu. Linda spojrzała na Roberta i w tej chwili zobaczyła, jak miłość ojca przeważa nad wszystkimi protokołami i procedurami, których dotąd przestrzegał. Jak myślisz, co powinienem zrobić? Zapytał Robert głosem ledwo słyszalnym. Ale Linda dostrzegła zmianę. W końcu był gotowy zaufać temu, co od początku podpowiadało mu serce. Myślę, że powinieneś natychmiast zabrać Aleksa na pogotowie, powiedziała Linda stanowczo, ale łagodnie. Nie czekaj na badania ani wizyty. Powiedz im, że podejrzewasz zapalenie wyrostka robaczkowego i że objawy znacznie się pogorszyły. Jakby wszechświat potwierdzał jej przeczucia, Alex nagle krzyknął, a jego małe ciało zgięło się w pół w prawdziwej agonii. Ból, który pojawił się na jego twarzy, był nie do pomylenia. Nie było to już coś, z czym można było sobie poradzić zupą i czekaniem. Robert podjął zdecydowane działania, które prawdopodobnie przyczyniły się do jego sukcesu w biznesie. Masz rację, powiedział ostrożnie podnosząc Aleksa. Dziękuję, że zaufałaś swojej intuicji, kiedy ja byłem zbyt przerażony, by zaufać swojej. Linda szybko chwyciła kurtkę i klucze. Jadę z wami, oznajmiła tonem niepozostawiającym miejsca na dyskusję. Mój samochód jest bliżej i znam najszybszą trasę do szpitala General Hospital. Podczas napiętej jazdy przez wieczorny ruch uliczny Linda trzymała Aleksa za rękę, a Robert zadzwonił do izby przyjęć, używając autorytetu swojego głosu i prawdopodobnie nazwiska, aby upewnić się, że będą gotowi. Alex pomimo bólu zdołał ścisnąć palce Lindy, a ona zaczęła nucić tę samą kołysankę, którą kiedyś śpiewała, aby uspokoić swoje dzieci. Dlaczego nam pomagasz? Zapytał słabo Alex, a jego młode oczy wypełniły się mądrością, która pochodzi z konfrontacji z czymś przerażającym. Ponieważ czasami, kochanie, nieznajomi są po prostu przyjaciółmi, których jeszcze nie mieliśmy okazji poznać, odpowiedziała Linda, gładząc jego włosy z matczyną czułością.
A ponieważ twój tata tak bardzo cię kocha, był na tyle odważny, aby posłuchać, gdy ktoś inny dostrzegł to, co czuł w swoim sercu. W szpitalu zespół pogotowia ratunkowego rzucił okiem na Aleksa i natychmiast zabrał go na badania. W ciągu godziny potwierdzono diagnozę. Było to ostre zapalenie wyrostka robaczkowego, które prawdopodobnie w ciągu najbliższych dwunastu godzin mogło zagrozić życiu. Kiedy Robert siedział w poczekalni chirurgicznej, a Linda obok niego oferowała ciche wsparcie, jakie tylko inny rodzic może zapewnić, zwrócił się do niej ze łzami w oczach. Skąd wiedziałaś? Lekarze zupełnie tego nie zauważyli. Czasami, powiedziała cicho Linda, opieka nad ludźmi uczy dostrzegania tego, co kryje się pod powierzchnią. Jeśli podobała ci się ta historia, zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać dostęp do kolejnych wzruszających opowieści. Miłość sprawia, że dostrzegamy to, co naprawdę ważne. Trzy godziny później chirurg pojawił się z wiadomością, która potwierdziła, że instynkt Lindy uratował życie syna. Wyrostek robaczkowy Aleksa był bliski pęknięcia, a operacja ratująca życie została przeprowadzona w samą porę. Kiedy Robert upadł z ulgą, Linda cicho odsunęła się, aby ojciec i syn mogli spędzić razem chwilę, gdy Alex został przewieziony z powrotem do swojego pokoju, senny, ale bezpieczny. Następnego ranka Linda przybyła do szpitala z termosem słynnej zupy z kurczaka Joe i małym misiem, który kupiła w sklepie z pamiątkami. Zastała Aleksa siedzącego na łóżku. Kolor powrócił na jego policzki, a on sam, podekscytowany, opowiadał o naprawdę fajnej bliznie, którą będzie miał. Linda! Zawołał, gdy ją zobaczył, a jego twarz rozjaśniła się czystą radością, którą tylko dzieci potrafią wyrazić tak doskonale. Tata mówi, że uratowałaś mi życie. Robert wstał z krzesła przy łóżku, a Linda była zaskoczona, widząc, że ten potężny, odnoszący sukcesy mężczyzna walczy z łzami. Nie wiem, jak ci podziękować, powiedział po prostu. Gdybyś nie zabrała głosu, gdybyś nie zaufała temu, co widziałaś. Nie był w stanie dokończyć zdania. Nie musisz mi dziękować, odpowiedziała Linda, siadając na krześle obok łóżka Aleksa. Musisz tylko pamiętać, że czasami najważniejsze lekarstwo nie znajduje się w buteleczce z receptą. Jest nim zwracanie uwagi na ludzi, których kochamy.
W ciągu następnych tygodni, kiedy Alex całkowicie wyzdrowiał, rozkwitła nieoczekiwana przyjaźń. Robert przyprowadzał Alexa w każdą niedzielę na śniadanie do restauracji, gdzie Linda rezerwowała ich ulubiony stolik w rogu i zawsze miała przygotowaną dodatkową bitą śmietanę do naleśników Alexa. Bogaty biznesmen i kelnerka z małego miasteczka odkryli, że łączy ich coś cenniejszego niż pieniądze. Zrozumienie, że prawdziwe bogactwo pochodzi z relacji, które nawiązujemy, i troski, jaką okazujemy sobie nawzajem. Robert ostatecznie założył fundusz stypendialny imienia Lindy w lokalnej szkole pielęgniarskiej. Zawsze jednak podkreślał, że żadna kwota pieniędzy nie jest w stanie naprawdę wynagrodzić komuś daru słuchania swojego serca w najważniejszych momentach. Linda ze swojej strony nadal robiła dokładnie to, co zawsze, służąc innym swoją uwagą, życzliwością i mądrością wynikającą ze zrozumienia, że każda osoba, która przekracza próg restauracji, ma historię, którą warto poznać. Jak Alex często powtarzał wszystkim, którzy chcieli go słuchać, czasami najważniejszym lekarzem nie jest ten, który ma dyplom na ścianie. Czasami jest to osoba, która troszczy się o ciebie na tyle, by naprawdę cię dostrzec, kiedy najbardziej tego potrzebujesz. Jeśli podobała ci się ta historia, nie zapomnij ją polubić, zostawić komentarz z twoimi przemyśleniami i zasubskrybować, aby otrzymywać więcej wzruszających opowieści. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej podróży pełnej nadziei, intuicji i pięknych więzi, które przypominają nam, co naprawdę ma znaczenie w życiu.